Witam. W dniu dzisiejszym mamy niezwykłą okazję być w nowej odsłonie Art of Cosmetology, który przeniósł się ze ścisłego centrum przy Starówce na bardziej ustronną lokalizację w Krakowie. W związku z tym mamy również nowe wnętrza, nową jakość, która w połączeniu z doświadczeniem pani Małgorzaty sprawia, że naprawdę mamy na europejskim poziomie Art of Cosmetology. Zapraszam Was na krótką wycieczkę po tym miejscu w nowej odsłonie.